Moi drodzy, myślę, że wszyscy już ochłonęliśmy po świętach i też ochłonęliśmy po tych wszystkich prezentach świątecznych i trochę wyrzuciliśmy tematy prezentowe z głowy, ale prawda jest taka, że styczeń to jest miesiąc, w którym obchodzimy Dzień Babci i Dziadka. I z takim tematem dzisiaj tutaj do Was przychodzę na początku tego vloga. Ja sama niestety często mam tendencję do tego, że szukam prezentów na ostatnią chwilę, dlatego dodaję to już teraz, bo uważam, że warto pomyśleć o prezentach wcześniej, jeżeli chcemy, żeby one były przemyślane, zaplanowane i takie, które faktycznie chwycą Waszych rodziców za serce. A takimi prezentami są właśnie produkty od Printu kropka p l. Uwiecznione wspomnienia to jeden z lepszych prezentów, który możemy podarować dziadkom, a wszystkie te wspomnienia możemy zawrzeć w Printu fotoksiążce. To jest album, który tworzymy sobie zupełnie sami, tak jak chcemy, na jakimkolwiek szablonie chcemy, a tworzenie tego jest bardzo intuicyjne i uwierzcie mi, że nie zajmuje w ogóle dużo czasu. Ja wybrałam tutaj zdjęcia dla dziadków, które są mi najbliższe, które chciałabym, żeby z nimi zostały na dłużej. Przede wszystkim w dobie, kiedy wszystkie zdjęcia robimy właściwie telefonem komórkowym, to często właśnie ci dziadkowie nawet ich nie mają u siebie, bo nie ukrywajmy, przyzwyczajeni są bardziej do tej wersji analogowej, do albumów, które sobie mogą przeglądać, dlatego taki prezent na pewno mocno chwyci ich za serce. Podobnie zresztą jak fotokalendarz i taki fotokalendarz może być tylko z waszym dzieckiem. Możecie też, jeżeli macie rodzeństwo, zebrać zdjęcia wszystkich wnuków waszych rodziców i umieścić na takim fotokalendarzu Printu, ponieważ możemy tutaj tworzyć zlepki różnych zdjęć, nie tylko pojedyncze, i te szablony przy tworzeniu kalendarza są równie intuicyjne jak w przypadku fotoksiążki. Nie ukrywam, że taki kalendarz stworzyłam również dla siebie, ponieważ uważam, że jest to super sprawa i chcę mieć po prostu Juliankę dosłownie na każdy miesiąc gdzieś tam w przedpokoju czy w kuchni, ale wiem też, że dziadków bardzo ucieszy taki prezent. Samo wykonanie tego jest rewelacyjne, o czym mówiłam Wam już w grudniu i szczerze polecam, jeżeli szukacie ciekawej, fajnej koncepcji na prezent, to możecie oczywiście skorzystać z mojej zniżki. Co ważne, ona jest większa od tej, która jest bezpośrednio na stronie Printu. Musicie tylko pobrać kod zniżkowy, który znajdziecie w opisie filmu, który jest ważny przez siedem dni od momentu jego pobrania. Nie zwlekajcie, ponieważ gwarancja wysyłki na ten dzień babci i dziadka jest tylko do zamówień opłaconych do czternastego stycznia, także macie jeszcze trochę czasu. Ja osobiście nie mogę się doczekać reakcji dziadków i biorąc pod uwagę, że Julianka jest jeszcze na tyle mała, że sama nie wymyśli od siebie jakiegoś prezentu, no my jesteśmy za to odpowiedzialni jako rodzice, to uważam, że lepiej nie mogłam trafić. Do tego pewnie zrobimy jakąś laurkę, odbitą rączkę, coś takiego i będzie to na pewno cudowny prezent, który jestem pewna spotka się z dużym wzruszeniem. A więc co, wykorzystaj okazję i pobierz największą zniżkę na fotoprezenty Printu.
Jestem w pokoju małej i zaszły tutaj małe zmiany. Ta ściana, od razu mówię, tak wygląda, dlatego że musieliśmy odkręcić na siłę biblioteczkę i uległa zniszczeniu, więc jest to do poprawy jeszcze jak najszybciej. Kupiliśmy łóżko dla Julianki, większe, i jest to podyktowane tym, że chcemy ją odzwyczaić um, od spania w naszym łóżku po prostu. Wiecie, czas najwyższy. Jest ono takie duże, bo to jest dwa metry długości, też po to, żebyśmy mogli po prostu z nią tutaj poleżeć wieczorem, czy po prostu, wiecie, podczas takich nocy, kiedy będzie nas potrzebowała. Wiadomo, że z dzieckiem jeszcze długo się śpi, jak, nie wiem, się źle czuje, jak jest chore, jak ma złe sny i tak dalej, więc chcieliśmy, żeby po prostu ono było na tyle wygodne, żebyśmy my też mogli się tutaj wyspać. Uwierzcie mi, że <laughs> mamy już dosyć po półtorej roku spania w różnych dziwnych, wygiętych pozycjach. Bolą nas kręgosłupy, bolą nas jakieś różne mięśnie, nie wiem, nogi, ręce. Nie jest to najprzyjemniejsza rzecz w tym momencie dla nas, dlatego chcemy maksymalnie zadbać o ten nasz komfort. Łóżko wygląda tak. Głównie też chodziło o to, żeby ono było na tyle niskie, żeby Julianka bezpiecznie mogła po prostu tutaj spać. Oczywiście jest częściowo zabudowane z boku, ale mimo wszystko wiadomo, no, e, chciałam powiedzieć dzieci. Nie wiem jak inne dzieci, ale na pewno nie wszystkie. Wiem, że są dzieci, które śpią spokojnie, jak zasną, to śpią. Julianka raczej się bardzo w łóżku wierci. Tutaj była komoda, nie ma komody, też to zabraliśmy. W tym momencie są wszędzie zabawki i łóżko i po prostu jest więcej przez to miejsca na zabawę, a komoda wylądowała na tą chwilę w naszej sypialni i w sumie nawet fajnie, dlatego że my tam mieliśmy wystarczająco miejsca i szkoda było, żeby zabierać tą komodą po prostu przestrzeń tutaj Juliance na zabawę. Trzeba jeszcze zrobić kilka rzeczy, między innymi muszę kupić pościel na to łóżko, prześcieradło, kołdrę, w ogóle poduszkę. Trzeba tą biblioteczkę właśnie przywiercić, przykręcić w inne miejsce, to ogarnąć, te dziury po niej. Myślę, że biblioteczka na tej ścianie w ogóle tutaj teraz wyląduje, jeszcze nie wiem jak, jak to wymyślę, tak naprawdę nie zastanawiałam się nad tym. I łóżko jest tej wysokości, ma jeszcze takie szuflady dość głębokie na dole. Więc jesteśmy bardzo zadowoleni i mamy nadzieję, że Julianka będzie tutaj spała <laughs> po prostu. Wiadomo, nie od razu, ale z czasem. W starym roku stwierdziliśmy, że chcemy jeszcze posprzątać i dosłownie każdą rzecz wyjmujemy, oglądamy dwa, trzy razy. Jeżeli czegoś w ogóle nie używamy, to automatycznie ląduje w koszu po prostu, bo zauważyliśmy, że mamy zdecydowanie za dużo rzeczy. Co, Niuniu?
Co, Niuniu? O rany! Zaraz będziemy się, Julianka, tam ścielić łóżko i a. To pozbieraj naklejki. Zauważyliśmy, że mamy zdecydowanie za dużo rzeczy, przez co robi nam się cały czas bałagan. Upychamy te rzeczy po prostu w różne, w różne miejsca i nie może tak już dłużej być. A że zbliża się ten nowy rok wielkimi krokami, to jest dobra okazja, żeby się właśnie troszkę odgruzować i wejść po prostu z większym porządkiem i w czystości. Bardzo dużo zrobiliśmy do tej pory. Ja teraz jeszcze właśnie robię tą szafę w salonie. Tutaj mamy pościele, jakieś ręczniki, szmatki, koce. Dużo tutaj będzie rzeczy na pewno do przebrania, bo już widzę, że no, niektórych nie widziałam przynajmniej rok, jak tutaj mieszkamy. Miałam się przebrać, a zostałam w tym ubraniu. Julianka już wstała. Jest w ogóle, słuchajcie, taka śmieszna, bo ona już totalnie powie, czego chce. Przed chwilą jadła pistację i nie miałam w tym momencie za bardzo czasu, żeby obrać jej, rozkruszyć i tak dalej, więc chciałam ją oszukać inną przekąską i zapytałam, czy chce paluszki. Pokręciła głową, że nie i znowu pokazała na pistację. Zapytałam, czy chce orzeszki, powiedziała, że tak, więc Julianka już doskonale wie, czego chce i nie przejdzie żadne oszukiwanie jej czymś innym. Ja jestem jeszcze mocno zakatarzona. To znaczy dziwnie, bo czuję się już raczej okej, ale po prostu tak mi tutaj wszystko siedzi w tych górnych drogach oddechowych. Kurczę, dawno, dawno mnie aż tak nic nie trzymało. Mimo że ta choroba sama w sobie nie była jakaś poważna, bardziej chyba przeziębienie to było, ale bardzo długo mnie trzyma. Julianka, chowamy pistację, tak? Nie chowamy. Masz jeszcze dużo. Ja właśnie przymierzam się do zrobienia naleśników, bo y, dacie wiarę, że moja córka jest chyba jedynym dzieckiem, które nie lubi naleśników. Oczywiście śmieję się, bo, bo na pewno jest wiele takich dzieci, ale z jakimikolwiek znajomymi rozmawiam. Ostatnio spotkałam się z koleżanką i właśnie rozmawialiśmy o tym, co dzieci, co jej córka najczęściej je na obiad i naleśniki. Tymczasem Julianka mm, robiła jakieś cztery podejścia do naleśników w ogóle i wymyśliłam, że zrobię je po prostu na słono.
Chcę zrobić takiego, wiecie, naleśnika tam z serem, z jakimś, nie wiem, mięsem. E, nie wiem jeszcze, jak to ugram. I zobaczymy, może polubi. E, a wszystko dlatego, że ja mam taką straszną ochotę na naleśniki z kolei z dżemem na odmianę, że może też zje. W ogóle ostatnio też się trochę zmartwiłam, bo Julianka, e, mówiłam Wam już jakiś czas temu, że zaczęła lepiej jeść. Właśnie mam wrażenie, że to żelazo jej się zaczęło ładnie wyrównywać i ostatnio właśnie przez święta był taki regres tego. Ja naprawdę już płakałam dosłownie jednego wieczoru w poduszkę i z bezsilności, bo miałam wrażenie, że Julianka tego dnia nic nie zjadła. Ona też jest jeszcze na piersi w nocy i całą noc na odmianę piła tą pierś, ale na drugi dzień okazało się, że to zęby, bo mamy kolejnego zęba i prawdopodobnie właśnie ten znowu regres w jedzeniu był spowodowany ząbkowaniem. Ale w dalszym ciągu to są, słuchajcie, tematy, które mnie tak stresują, jak Julianka właśnie przestaje jeść, nagle jest na nie, na wszystko kręci głową, bo ja mam takie flashbacki do tego, co było jeszcze nie tak dawno temu u nas. Ale nie zapeszając, dzisiaj jest znowu chyba ok. Teraz właśnie wcina pistację i ja zabieram się za przygotowanie obiadu, a później idziemy robić dalej porządki w salonie, bo przerwałam na jej drzemce i kontynuujemy tego vloga. Tak? Tak. I kopu, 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 kopu. W tym miejscu właśnie w sypialni postawiliśmy tą komodę. sto lat. Ja się w ogóle przebrałam, bo nienawidzę być brudna, nawet w domu. Zanieś mamie Julianka na miejsce. Na biurko połóż. Nie, nie dasz się przekonać, co? Odsłonimy okienko, żeby było więcej światła. Ja czemu nie? Będzie jaśniej, zobacz, teraz możemy się bawić fajnie. E, wszystkie rzeczy też, e, które może kojarzycie z vlogów, chociaż nie jestem pewna, na ile ja to pokazywałam. Kolejne pistacje znalazłaś. Zaniesiesz do kuchni? Wszystko jest na nie. Ale to nie jest takie nieświadome nie. Wracając, nie wiem, na ile we vlogach ja to pokazywałam, ale w tym pokoju było dużo pudeł, takich rzeczy, które na przykład były po Juliance do wystawienia, bo mówiłam kiedyś, że nie będę zostawiała rzeczy dla kolejnego dziecka. I wszystko, słuchajcie, tak czekało, czekało, ja się nie byłam w stanie do końca za to zabrać, żeby to zrobić. Po prostu wiecznie brakowało mi czasu i ostatecznie wszystko spakowaliśmy, jak leci, wszystkie ubrania, które miały wylądować na Vinted, po prostu poszły na strych. I możliwe, że kiedyś się to przyda. Także olałam to w tym momencie, żeby to wystawić. E, potrzebowaliśmy naprawdę takiego odgruzowania się, jak mówiłam wcześniej, a to też nie dość, że wizualnie nie wyglądało dobrze, to dawało takie poczucie, Że coś po prostu czeka i trzeba się tym zająć, a niekoniecznie była to sprawa, wiecie, priorytetowa, biorąc pod uwagę całość różnych obowiązków, zadań i tak dalej. Przy małej ostatnio te zajęcia moje w ogóle nie idą jakoś świetnie. Jest naprawdę bardzo wymagająca i mam wrażenie, że im jest starsza, tym chyba ciężej mi jest cokolwiek zrobić, bo włączają mi się dodatkowo takie wyrzuty sumienia i jak wiecie, muszę, jak muszę, jak muszę zająć się czymś innym niż zabawą z nią. I mam wrażenie, że mocno już mnie z tego rozlicza. Mm, czym w danym momencie się zajmuję. To są takie właśnie, wiecie, wiecie, dzieci dorastają, są coraz mądrzejsze i oczywiście są to niewątpliwie plusy, no ale są różne inne właśnie przeciwności teraz, które się pojawiają, z którymi trzeba sobie radzić. W ogóle cieszę się, bo moje włosy już są na tyle, powiedzmy, długie, <laughs> że mogę je spiąć. Jakbym miała powiedzieć o takiej jednej z gorszych decyzji tego roku, to chyba byłoby to obcięcie włosów, tak mi się wydaje. Nie przeżywam tego jakoś bardzo, wiadomo, i to są tylko włosy, ale mimo wszystko często właśnie patrzę sobie na te moje stare zdjęcia i żałuję, że podjęłam taką decyzję, bo mega mi szkoda tych długich włosów teraz. Mamy też taką zabawkę, teraz Julianka się bawi, więc Wam pokażę. Ja kiedyś widziałam ją na TikToku, Julianka to teraz dostała od y, taty Zygmunta. I to jest, słuchajcie, taki, y, taka, nie wiem jak to nazwać, plansza y, z różnymi instrumentami. Y, ja wszystko teraz tutaj włożę. Każdy z instrumentów ma y, tutaj swoje miejsce i możemy sobie... Co byś chciała, kotek? I teraz jak tutaj włączymy to urządzenie, możemy sobie po prostu dokładać instrumenty i będzie nam tworzyło melodię. Przykładowo mamy, nie wiem, trąbkę. Mhm. Dobra, pogłośnimy to trochę. Teraz jest, nie wiem, bębenek. Wiecie, i tworzy się jakaś tam muzyka i faktycznie te instrumenty brzmią bardzo fajnie. Dużo dobrego słyszałam o tej zabawce. Okej, Julianka już się tym zajęła. Ja idę już smażyć naleśniki, bo ciasto przeleżało tyle, ile powinno. Kończąc myśl, muzycy się również wypowiadali na temat tej zabawki i właśnie mówili, że te dźwięki, które są faktycznie tu odtworzone, są super i są bardzo dobrze odtworzone. Więc, więc w sumie fajnie. Widzę, że Julianka jeszcze totalnie, wiecie, nie ogarnia, także to jest też jedna z takich <laughs> zabawek na y, lata, moim zdaniem. I ona po prostu z nami zostanie. Na razie ona to sobie tak, wiecie, przewraca, wywraca, mm, zabiera, nie do końca chyba rozumie w ogóle ideę jeszcze tego, że jak coś dołoży, to będzie nowy dźwięk. Chociaż mogę się zdziwić, Julianka jest ogólnie bardzo muzyczna i ma bardzo dobry słuch. Przestań! Przestań, proszę.
Chcesz powiedzieć coś o tej kawie zaraz?
Kasia mnie tylko ciągnie w dno.
Tak już. Co się stało?
Kogo znalazłem chyba?
Nie.
Czemu to się nie kadruje?
Zostaw to, Zyga, proszę.
O, mam wiadro farby, znaczy <laughs> kawy. Bustelo Cafe. Zobaczymy, czy jest dobra. Dzisiaj będę robił te sprawdzenie yy, taste testing. Ale ty masz łóżko piękne.
Właśnie się śmiejemy, bo Zygmunt pierwszy raz w życiu dał się zinfluencerować komuś.
Yeah.
E, zaraz wam może powiedzieć nawet od jakiego twórcy. I taką oto kawę teraz będzie pił z polecenia czyjego?
Daddy Wellness.
Dlaczego Zyga to... Ta ilość... Ta ilość jest po prostu tak...
<laughs> No to jest wiadro kawy.
Dla konia, naprawdę. Pachnie ładnie, ale... Dlaczego w takiej formie to jest? Czy dało się kupić mniejsze puszki?
Mm, no chyba dało.
Aha.
Ale ja chciałem w ogóle... Znaczy nie, bo tam... Zobaczymy, czy będzie dobra. Najpierw bez cukru. Bo trzymam linię.
A nie zrobiłeś mi inną?
Tak.
Mm. Chcesz zacząć coś powiedzieć, czy nie?
Oczywiście, że chcę powiedzieć. To jest prawdopodobnie ostatni kadr, który nas nagrywamy w starym roku. Albo nie ostatni, bo jeszcze muszę powiesić przecież budkę na ptaki, bo musi to być w tym roku. Jeszcze będę się jak małpa wspinał po drzewie.
Nie.
Ale to dobra. To jest może przedostatni kadr w tym roku. Pokażę wam, jak zrobić takie prawdziwe hot dogi z kapustą kiszoną i, i z bułkami na, na parze.
Możecie napisać, czy przepraszam, że czy wiedzieliście, że hot dogi są z tym, z kapustą kiszoną.
Jak widzicie, bułeczki się robią na parze. To już sobie możemy wyłączyć na tą chwilę.
Ja na przykład nie wiedziałam, że hot dogi są z kapustą kiszoną i jak usłyszałam o tym pomyśle, to byłam bardzo na nie. W ogóle mi to nie pasowało, ale faktycznie te nowojorskie hot dogi, które gdzieś tam może kojarzycie, nie wiem, z filmów, że ktoś sobie idzie i w takim street foodzie kupuje hot doga, są właśnie z kapustą kiszoną.
No i teraz sobie nakładamy. Potem powiem, jak się robi kapustę. Bierzemy parówkę, kupujemy jak najlepsze. Dajemy ciach.
<laughs> Ciach, ciach.
Potem dajemy
Ogórka.
ogóreczków. Nie musi być ich dużo. Jak już mamy, co prawda nieładnie nałożyłem, dajemy cebulkę.
Dziękuję. I tak wygląda klasyczny amerykański, nowojorski hot dog, tak?
Tak jest.
Naprawdę jest dobry. Nie byłam przekonana do tego połączenia, ale jest serio spoko.
Ale koniecznie bułki na parze i kapusta kiszona. Kapustę po prostu wsadzamy do garnka, dolewamy trochę wody, kisimy ją jakieś piętnaście minut.
Z keczupem, nie?
I na, tak, a na koniec, jak już będzie, jak już woda cała odparuje, to dolewamy keczupu tak, żeby się zabrązowiło. I mamy przepyszne hot dogi. No i bułka na parze musi być zrobiona.